Oto zwycięzca z poprzedniego filmu. Sprawdźmy, czy hasło się zgadza. Źle. Losujemy jeszcze raz. Tutaj już jest ok. Wysyłam TM-kę. Jak widzicie, wszystko potwierdzone, a dzisiaj macie do zgarnięcia tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania filmu, więc zostańcie do końca. No witam serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy serię ze skrzynkami limitowanymi, a na tapet biorę konkretnie case 1% Autotronic. Jak widzicie, mamy tutaj łącznie 6 punktów procentowych na zdobycie naprawdę zarąbistych skinów. Tym bardziej, że ja lubię te skórki, lubię ten czerwono-białe połączenie po prostu, więc zobaczymy, może akurat coś ładnego nam tutaj wyleci, może coś ugotuje akurat, no na początku oczywiście jakieś rozgrzewkowe otwarcia i bardzo dobrze to wszystko się dla mnie zaczyna. Jest Huntsman Knife Out Autotronic superancko, jeszcze jakbym trafił jakiegoś bajoneta, to w ogóle bylibyśmy w domu, więc liczcie na to, bo naprawdę będzie kozacko, zarąbiście. Jest Falchion Knife Minimal Wear, super, dobra, czyli Falchion trafiony, Huntsman trafiony i zostały nam wyłącznie bajonety do szczęścia jakiegoś tam, dlatego no czekamy, ale jest jeszcze Huntsman, jest jeszcze Huntsman, bardzo dobrze. Cisnę dalej, cisnę dalej, tutaj nie poddajemy się absolutnie. Trochę już tych otwarć na moim koncie było, nie chcę też się wyzerować, nie o to chodzi absolutnie w tym filmie. Dobra, super, kolejny Huntsman, szczerze to chyba się już zawiesiłem i nie wiem, ile ich trafiłem, <laughs> ale wiem, że został trafiony na pewno Huntsman i na pewno Falchion. Jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć plus, wpisać tu Matis, dzięki czemu otrzymacie 10% bonusu przy wpłacie oraz 2 zł i 10 groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Daily Case też ciekawa opcja, ale ja mam wam coś ważniejszego do przekazania. Konkurs na rękawice Handwraps Overprint za ponad tysiaka. Aby dołączyć, wystarczy doładować przynajmniej dyszkę z kodem Matis, wtedy automatycznie bierzecie udział. Wyniki nie wiadomo kiedy, w totalnie randomowym momencie, więc czas gra tutaj na waszą niekorzyść, dlatego myślę, że możecie tutaj dołączać, jeżeli faktycznie wam zależy. No a my oczywiście wracamy do skrzynek limitowanych, bo to jest głównym tematem przewodnim po prostu tego odcinka. Może bez przyspieszeń tym razem, jednak kurczę, to jest mocna skrzynka i tutaj zależy nam na emocjach. Choć jak mam być szczery, to widząc wyłącznie jakieś stickery na horyzoncie, nie ma tutaj absolutnie żadnych emocji. No ale dobra, dajmy jeszcze 2-3 otwarcia tej skrzynce. Może akurat jeszcze jedna koska nam wleci. Byłoby naprawdę fantastycznie. Bez kosy będzie słabo. Będzie słabo. Oj, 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 oj. Powoli kończy się mój budżet na dzisiejszy film, nie ukrywam.
No ale jeszcze próbujemy, proszę, proszę, kurde, gdybyś teraz w ogóle dał jakąś M9, przypuśćmy, albo coś w tym stylu, no byłoby naprawdę zarąbiście, no ale niestety, generalnie mam troszeczkę pucharów, więc możemy wrzucić tutaj całość, 4,5 kloca, 4, 5, 4, 5, o, akurat w ten sposób, dobra, spoko. I teraz jeszcze stworzę bitwę, która mam nadzieję pomoże ten odcinek wnieść na wyżyny kontentowe, więc zaufajcie mi. Dobra, robimy to w ten sposób, 8 skrzyń, jak widzicie każda z nich jest ulepszona, to istotny aspekt, na 3 graczy w trybie standardowym, bez zbędnego kombinowania, zobaczymy jak to wleci, oczywiście dodaję boty czym prędzej i zaczynamy, let's go, let's go. Zapowiada się to całkiem nieźle. Okej, dobra MP9 całkiem, ale nie no, ziomek trafił Royal Guarda, no to dziękuję bardzo, to dziękuję bardzo. Ten Guardiana, no i tyle, i tyle w temacie, ja już mam najmniej ze wszystkich. Jak można w ogóle być takim przegrywem? Czasami sam rozkminiam, jak można być aż takim przegrywem, sam się dziwię, że jestem do tego zdolny. No ale dobra, teraz się troszeczkę odkułem, gdzieś tam wyszedłem do przodu. Dalej nie jestem pierwszy, nie jestem pierwszy, a to jest ważne, więc musiałbym jeszcze coś kozackiego tutaj trafić, żeby wyprzedzić bota Rosso. Oj, to będzie bardzo trudne. To będzie bardzo trudne, moi drodzy, niestety chyba nie do zrobienia w tym... Okej, no nie, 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 nie. Absolutnie nie. Zwycięzca zgarnął naprawdę pokaźną sumkę. Ja muszę obejść się smakiem, niestety, choć był potencjał ogromny, żeby coś tutaj zdziałać. Mam jeszcze bardzo dużo punktów bitewnych, ale to oczywiście przeznaczymy na inny odcinek. Też mam na to pomysł, więc na spokojnie. No a tymczasem dodajmy sobie troszeczkę, w sensie no, stwórzmy po prostu kolejną bitwę, która miałaby gdzieś tam jakiś, tak jak mówiłem wcześniej, potencjał, żeby zaskoczyć. Może MVP? Okej, coś takiego skleimy, tylko tym razem na dwóch graczy w trybie underdog. Jeżeli ja to przegram, jestem dowodem na to, że można być największym przegrywem chodzącym po tej ziemi, moi drodzy. No to już by było serio combo, jakbym jeszcze przewalił tę bitwę. W każdym razie, jeśli chodzi o hasło z tego materiału, dajcie znać, ile macie liter S jak suma w waszym niku. <laughs> S, S. Dobra, let's go. No i znowu zaczynamy, tym razem tryb underdog, zależy nam na tym, żebyśmy mieli mniej i co ciekawe, mamy więcej, no zarąbiście, zarąbiście to się wszystko układa, oczywiście ironizuję w tym momencie, bo nie mogę na to patrzeć wręcz. O Boże święty, Boże święty, co to jest za gówno, co to jest za gówno.
Nie mogę, nie mogę, naprawdę. Ja powinienem dostać order największego przegrywa. Teraz coś się zmieniło, bo ziomek trafił naklejkę z Dreamhacka, więc uratował mi dupę. Uratował mi dupę, dziękuję bardzo. Świetna bitwa na zakończenie tego odcinka. Przynajmniej tyle, taki pozytywny aspekt, akcent, który pozwolił poczuć się lepiej. No i tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie. Pamiętajcie o konkursie na handwrapsy, overprinty, rękawice za ponad tysiaka na stronie. Z kodem Matis10 Ziko doładowujecie i automatycznie bierzecie udział. Do następnego, na razie i cześć, siemanko.